Biura są zamknięte, nikogo kompletnie nie ma. Panowie poczekają, ja się skontaktuję z szefem ochrony, który, który jest.
Bardzo pana proszę.
Bardzo proszę, no.
Szef ochrony stwierdził, że, że nie, nie było wydane zezwolenie od wojewody, jest, jest zakaz jakiekolwiek składania tam.
Ale od ministerstwa mamy zezwolenie.
Ale wojewoda się nie zgodził i, i
Proszę pana, ale nie, nie,
Yy,
dyrekcja też.
nie, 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 to sekundę.
nie.
Napisali, że możemy się odwołać do ministra. Myśmy się odwołali do ministra jako stowarzyszenie i nie mamy odpowiedzi. To z tego mogą być prawne potem y, w stosunku do y, konsekwencje.
Skutki. Będą, konsekwencje będą poważne.
Bo pani, która w imieniu wojewody napisała, y, że w ogóle to jest odrębny temat, to już nie chcę komentować.
Ale złamała prawo. Prawo złamała.
Natomiast minister nie odpowiedział, a okazuje się, że ponoć Zwirowisko jest pod gestią ministra. To nie jest, jakby powiedzieć, teren, tylko to jest poza. I teraz jest kwestia taka, że jeżeli minister nam nie odpowiedział, to jest kwestia, że wy nam nie robicie ewentualnie przeszkód, my tam chybniemy przez ten płot, położymy i kończy się sprawa, żeby nie było y, tych. Natomiast jeżeli y, mamy zrobić coś i mielibyście wy mieć z tego tytułu kłopot, że myśmy przez płot, chociaż jesteśmy umownie na prawie, ale przez płot nawet nie, nie wypada. To bym dlatego się zapytał, czy pan jeszcze raz nie mógł porozmawiać, albo pan poseł Kazimierz z panem, z którym pan rozmawiał, żeby mu wytłumaczyć, żeby
Ale ten pan był przed chwileczką tam z tamtej strony, szef ochrony nasz.
był.
Tak, i, te, i on mi powiedział tak, że nie ma w tej chwili zgody od, od, od pana wojewody.
Niech pan go zapyta, czy żebyśmy się...
Niech pan zapyta.
My chcemy, chcemy z nim porozmawiać.
Dobra.
Żeby zapewnić sobie frekwencję na dzień dzisiejszy, zwróciliśmy się do redakcji Gościa Niedzielnego. To jest tygodnik archidiecezji katowickiej. Nawet nam zdecydowano się to gratisowo zamieścić w tygodniku. Tygodnik się ukazał i okazuje się tu pierwsza kłoda. Czytamy, no najistotniejsze rzeczy nie ma w tym, w tym ogłoszeniu. W dniu jedenastego o godzinie jedenastej i tak dalej, o godzinie jedenastej wycięto.
Jakżeż tak może być? Zwracamy się do, do redakcji, a redakcja, no tak istotnie, przecież pokazaliśmy wam i zostawiliśmy wam całe, cały druczek naszego ogłoszenia. No to w biurze, gdzie przyjęli to, mówią, to chyba to, to spowodowali piętro wyżej w redakcji.
צריכים לדאוג שלא יישאר לדבר הזה זכר, צאצאים, שום.
Pan dyrektor zadecydował, że ochrona może wieniec złożyć pod krzyżem, ale z nas żaden nie może tam pod krzyż wejść.
Nikt z Państwa nie będzie wchodził na zbirowisko, tak powiedział pan dyrektor.
No nie będziemy się chyba bić o to.
Nie, nie będziemy. To niech, niech ochrona złoży.
Proszę bardzo, my tam podjedziemy.
To proszę tam podjechać, tam zaraz
My
No.
od nas ktoś będzie i złożymy wieniec.
podjedziemy tam i ochrona niech złoży.
I złożycie w naszym imieniu.
No.
Tak, nie ma problemu.
Dobra.
Bardzo prosimy. Dziękujemy panu.
Proszę tam jechać.
Dziękuję.
Jest to pewnego rodzaju sukces, bo gdyby nie było was, panowie, to by w ogóle nie z nami nie rozmawiano, bo takie były rzecz, cztery lata temu wydarzenia. Ale to mamy już pewne ustępstwa. Więc z tego wynika, tak jak tu mówili panowie, że jutro dostaniemy zezwolenie na, na wejście, <laughs> ale to już będzie musztarda po obiedzie, ale przynajmniej ten nasz piękny bukiet kwiatów znajdzie się pod krzyżem, pod którym chcielibyśmy stać. No cóż, pomału, pomału, a ten teren będzie mauzoleum męczeństwa narodu polskiego, bo o to nam chodzi. No, ten jeden z nich należy od Grzegorza Waśniewskiego z Kanady, naszego członka, który bardzo prężnie propaguje nasze stowarzyszenie na różnego rodzaju imprezach w Kanadzie. Jest to człowiek, który naprawdę z sercem poświęci się sprawie Piłsudskiego i naszego stowarzyszenia.
No i jest założycielem Towarzystwa Strzeleckiego imienia Józefa Piłsudskiego w Kanadzie.
Bardzo panom dziękuję
Dziękujemy bardzo.
Również proszę, proszę wcześniej przed takimi uroczystościami załatwić wszystko z naszą dyrekcją, także nie będzie problemu.
za te, za te usługę.
Tak, no bo pan rozwiązał tego.
Czy nie wrócimy? Zamiast powiedzieć, żeby wytrzymali jeszcze.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba <coughs> powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Chleba naszego odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale zbaw nas od
Amen.
Cud, chyba tak. Inaczej tego nie można nazwać. No to jest cud i sukces i, i nasza satysfakcja wielka, że dzisiaj w takim dniu ważnym mogliśmy oddać hołd tym ludziom tutaj pomordowanym.
My nie mamy wejścia na naszą polską ziemię.
My, panie pośle Kazimierzu kochany, powolutku zrobimy wejście. To jest następna rzecz.
Zgadzam się z panem.
Natomiast bez względu na to, na dzień dzisiejszy to jest wystarczająco dla nas skromnych, że tak powiem, ludzi, że tam mamy w końcu pod krzyżem światło i że mamy wieniec.